Dzień dobry, interwencja policji. W czym mogę pomóc?
Dobry. Poproszę pana prawo jazdy, poproszę pana dowód osobisty.
Prawo jazdy?
Tak, dowód osobisty.
A czy ja, proszę pana, jadę samochodem?
Nie, nie jedzie pan. Poproszę dowód.
A czy ta interwencja nie jest związana z ostatnim yy, najściem pana na mieszkanie?
Poproszę pana dowód.
Niech pan powie.
Chcemy sprawdzić, czy jest pan poszukiwany już, czy nie.
Yy, a z jakiej racji, niech pan mi powie?
Poproszę dowód osobisty.
Dobrze, najpierw może stopień pan mi swój poda?
Przedstawiłem się.
Nie, nie przedstawił się pan.
Otwieram przed pana dowód.
Dziękuję bardzo. Niech pan mi powie, ja jestem z dzieckiem na spacerze. W, jaki, w jakim celu jest ta kontrola? Słucham pana.
Poproszę pana dowód osobisty. Już panu wytłumaczyłem.
Słucham pana. Dobrze, ja już panu daję dowód. Jak, jaki cel jest zatrzymania?
Poproszę. Telefon też poproszę, chciałbym sprawdzić, czy nie jest kradziony.
Oczywiście, ale na jakiej zasadzie pan twierdzi, że telefon jest kradziony? Czy to jest... Bo moim zdaniem to jest zwiąże się z moją skargą, proszę pana.
A ja nic nie wiem na temat pana sprawy.
Nie, nie wie pan o najściu na mieszkanie? Nie słyszał pan? Przecież sam pan naszedł mi na mieszkanie. Jest prowadzona skarga, proszę pana. I to jest kolejny dowód na to, że pan mnie nęka, proszę pana. I moje dziecko. Jestem z dzieckiem na spacerze, a pan mnie nęka.
No świetnie. Bardzo dobra pora roku, żeby dziecko było akurat.
Proszę bardzo.
Poproszę jeszcze telefon.
Nie mogę panu dać telefonu, ponieważ nagrywam pana.
To pan skończy nagrywać. Ja chciałbym sprawdzić, czy jest kradziony.
Ale ja chcę pana nagrywać, proszę pana, ponieważ panu nie ufam i nie wierzę panu jako policjantowi.
Ale chciałbym sprawdzić telefon, czy nie jest kradziony. Poproszę telefon.
Nie jest kradziony, proszę pana, telefon jest na abonament. I nie jest kradziony.
No to poproszę telefon.
Oczywiście, zaraz... Yy...
Podejdzie pan tu bliżej, wyjmie pan swoje rzeczy.
Nie, nie, proszę pana, jak pan chce mnie zrewidować, to proszę mnie zabrać na komisariat. Dobrze pan wie, że jest przepis, że nie może pan mnie rewidować na ulicy, proszę pana.
Ale, ale proszę pana, ale ja pana nie lubię. Chcę zobaczyć, czy pan ma jakieś niebezpieczne narzędzia, czy nie.
Proszę pana, jeśli pan chce mnie rewidować, to proszę zabrać mnie na komisariat.
Ale
Proszę pana, jak pan chce pro... i przedstawić mi protokół przeszukania.
proszę pana, oczywiście, że tak.
Oczywiście.
Poproszę od pana jakieś dokumenty.
Oczywiście, no to jedziemy na komisariat, proszę wezwać radiowóz i zapraszam na, na komisariat.
Poproszę, poproszę jakieś rzeczy.
Nie, proszę pana, nie, nie, nie zgadzam się. Proszę, po, proszę mnie zabrać na komisariat i przedstawić mi protokół przeszukania. Z jakiej racji chce pan mnie przeszukiwać, jak ja jestem z dzieckiem na spacerze?
Ale ja pana nie chcę przeszukiwać. Chcę zobaczyć, czy pan ma jakieś niebezpieczne narzędzia, czy nie.
No to... Ale z jakiej racji? Z jakiej racji? Jak mogę mieć niebezpieczne...
Bo się pana obawiam.
Ja się też pana obawiam. To też mam pana przeszuki...
Mnie się pan nie musi mnie obawiać, bo jestem funkcjonariuszem policji.
przeszukać? Nie, proszę pana. Kolejny raz panu powtarzam, że to następna skarga będzie, już teraz będzie skarga do stołecznej, proszę pana. Za to, że pan mnie nęka. Jestem z dzieckiem na spacerze, proszę pana. Dziecko jest tutaj w wózeczku i proszę pana, ja proszę pana, ja proszę, wózek nie zjeżdża, proszę pana, bo ma hamulec.
Ale pan trzyma wózek. Pan trzyma wózek, bo wózek zjeżdża.
Jest hamulec wciśnięty. I, i proszę, ja nie uderzam, proszę pana.
Pan nie uderza w ten wózek, bo to straszy pan dziecko swoje, no.
Nie, to pan je straszy, proszę pana. To pan je straszy. To pan je straszy.
Przygotuje pan swoje rzeczy. A poproszę telefon. A ten telefon gdzie pan kupił?
Zaraz pani Anno, pan, odzwonię do pani. Proszę pana, telefon kupiłem w sklepie.
Poproszę telefon.
Su, proszę pana, chce pan mnie sprawdzić, to pan wzywa radiowóz. Niech pan wzywa radiowóz, nie proszę pana, ale niech pan mnie nie dotyka.
Proszę, podejdzie pan tu bliżej. Po, poproszę ten telefon. Chcę sprawdzić, czy jest ten telefon nie kradziony, no.
Niech pan mnie nie dotyka i pan mnie nie nachodzi. Co pan ode mnie chce?
Proszę pana, mam, mam prawo sprawdzić, czy ten telefon jest kradziony, czy nie.
Niech pan mi powie. Proszę pana, ja mam prawo jechać na komisariat, ale niech pan nie dotyka dziecka.
Ale, proszę pana, no dziecko nie tylko.
Niech pan nie dotyka dziecka. Z jakiej racji pan nie dotyka? Z jakiej racji pan dotyka moje dziecko?
Pokaże pan mi ten telefon. Ja chciałbym zobaczyć telefon, czy on jest niekradziony.
Proszę pana, ja chciałbym, żeby pan zabrał mnie na komisariat i tam mi pan, pan sprawdzi telefon.
Ja go sobie sprawdzę.
Zapraszam, jedziemy na komisariat. Niech pan odejdzie od mojego dziecka, bo pan mnie osacza.
Proszę pana, ja mam dziecku teraz za chwileczkę dać obiad i nie życzę sobie, proszę pana, żeby pan mnie osaczał. Z jakiej racji?
Ja po, poproszę ten telefon.
Proszę pana, jak pan chce telefon, to niech pan, niech pan mnie zabierze na komisariat i niech pan mnie nie osacza, bo jestem z dzieckiem na spacerze.
To poproszę. To pan wy... Ale proszę pana, ja sobie chcę sprawdzić telefon, czy nie jest kradziony.
To, a ja chcę jechać na, na komisariat i niech pan mi...
Otworzy. To wyłączy pan ten telefon.
Nie, jak pan mnie chce, jak pan, proszę pana, chce mnie prze, przeszukać, to niech pan mi przedstawi e, protokół przeszukania i zatrzymania.
Proszę pana, wyłącz.
Jestem zatrzymany, o co panu chodzi?
Jest pan legitymowany, to jest zwykła kontrola.
No to dobrze, a dlaczego pan chce moje rzeczy osobiste dotykać? Z jakiej racji?
Proszę pana.
Na jakiej podstawie? Na takiej podstawie, że złożyłem na pana skargę?
Chciałbym... Chcia...
Proszę pana, następna będzie skarga.
Ale proszę pana, no dobrze, proszę pana, chciałbym, chciałbym od pana ten telefon.
Za to, że pan mnie nęka. Proszę pana, ja chcę iść do domu. Czego pan ode mnie chce? Czego pan ode mnie chce? Jestem z dzieckiem.
Przecież pan nie idzie w kierunku, przecież pan nie idzie w kierunku domu.
Idę w kierunku domu. A skąd pan wie, gdzie ja mieszkam? Może pan...
No z tamtego kierunku pan idzie przecież z dzieckiem.
Niech pan zobaczy, niech pan zobaczy adres w dowodzie, to pan dopiero się zorientuje, gdzie mieszkam.
Dobrze, poproszę od pana telefon, bo chciałbym sprawdzić, czy nie jest kradziony.
Proszę pana, a jak panu nie dam telefonu, to co pan zrobi? Aresztuje mnie pan z dzieckiem?
No będę musiał...
No to niech pan mnie zatrzyma.
Proszę pana.
I w...
Ale dlaczego, jeżeli pan się nie obawia, że jest niekradziony telefon, to poproszę.
Nie, oczywiście, że nie. A na jakiej zasadzie pan jedzie, przejeżdża pan radiowozem, o właśnie tym numerem i pan stwierdza sobie w głowie, że telefon jest kradziony. Na jakiej podstawie? Czy to nie jest szkalowanie mojej osoby?
Proszę, no nie, miałem takie informacje, że ten telefon może być kradziony.
Bo moim zdaniem jest szkalowanie. I jest pan na YouTubie, proszę pana.
Dobrze, poproszę ten telefon.
Oczywiście, super. Niech, proszę pana, czego pan ode mnie chce? Jestem z dzieckiem na spacerze, z córeczką. Czego pan ode mnie chce? Chce pan mnie sprawdzić na, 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 na co?
Tak.
Na, na, alkote, na alkomat, na alkotesty?
Nie no, chcę sprawdzić, czy pan nie jest poszukiwany i chcę sprawdzić, czy jest...
Na co pan chce? Czego pan ode mnie chce? No to niech pan sprawdza. Pan dostał dowód, niech pan najpierw jedno sprawdzi.
I poproszę, i chcę sprawdzić, czy pan, pan, pańska rzecz, którą pan posiada, też nie jest kradziona. Poproszę telefon.
Proszę pana, niech pan najpierw, niech pan, ale niech pan mnie nie dotyka.
Ale proszę pana, bo to...
Czemu pan mnie dotyka?
Proszę pana, ale proszę mi nie utrudniać interwencji, poproszę ten dokument, poproszę ten telefon.
Czemu pan mnie dotyka? Ale, ale ja panu nie utrudniam interwencji, tylko niech pan poda podstawę, na jakiej pan mnie zatrzymał. Słucham, na jakiej podstawa prawda?
Na podstawie artykułu piętnastego ustawy o policji.
Ostatnio też, proszę pana, ostatnio, ostatnio, ale ja jestem z dzieckiem, niech pan mnie nie dotyka.
Bo, proszę pana, ale, proszę pana,
Człowieku, nie dotykaj mnie, czego pan chce? Czego pan chce ode mnie? Niech pan mnie nie dotyka. Ja jestem z dzieckiem, muszę się zająć dzieckiem, co pan ode mnie chce?
proszę, proszę pana, jest pana obowiązkiem, żeby się wylegitymować.
Co pan ode mnie chce?
Poproszę od pana dokument.
Wylegitymowałem się, dowód jest tutaj, robię zdjęcie.
Dobrze, poproszę ten telefon.
Proszę bardzo. Oczywiście. Nie, ten telefon nagrywa, proszę pana.
Ale nie ten telefon. Drugi telefon chcę sprawdzić, czy nie jest.
Oczywiście, proszę pana, niech pan sobie sprawdzi.
Proszę, gwiazdka, krzyżyk. Gdzie pan zakupił ten telefon?
Proszę pana, to jest moja prywatna sprawa, ja nie muszę się panu tłumaczyć.
Ale nie może, ale może pan odpowiedzieć.
Oczywiście, że nie. Pan może sprawdzić, czy ten telefon jest kradziony, czy nie. I proszę mi dać spokój, proszę pana, i mnie nie nękać, bo pan mnie nęka, proszę pana. Nęka mnie pan i moją osobę. I jest skierowana właśnie za chwileczkę następna skarga, proszę pana, przez mojego mecenasa. Już jedna na pana jest. Za to, że pan naszedł na mieszkanie mi i nie podał pan nawet po podstawy prawnej najścia na mieszkanie.
Proszę pana, skończył pan, skończył pan rozmowę?
Nie, nie skończyłem, proszę pana.
To poproszę telefon.
Oczywiście, już panu daję. Już, kochanie, idziemy.
Jak pan nagrał wszystko, to poproszę z tyłu.
Nie, proszę pana, nie nagrałem wszystko, ponieważ się pana obawiam, że pan mi zrobi krzywdę. Tak jak ostatnio mnie pan straszył. Proszę pana.
Pana, nikogo, ja nikogo nie straszyłem.
A nie? Nie pamięta pan interwencji, jak pan przyjechał do mojego brata i pan yy, straszył mnie, że pan mi dziecko zabierze, tak? Nie wiadomo na jakiej podstawie. Na jakiej podstawie? Na jakiej podstawie pan mi chciał dziecko zabrać? Niech pan mi powie, na jakiej podstawie?
Ja panu dziecka nie zabieram.
Nie, no przecież pan powiedział, że dziecko mi pan zabierze i skieruje pan wniosek o odebranie mi dziecka do sądu. Na jakiej podstawie? Czy pan wie, na jakiej podstawie można dziecko w Polsce zabrać rodzicowi? Na podstawie, proszę pana, realnego zagrożenia życia i zdrowia dziecka, proszę pana. A nie, a nie na podstawie tylko pana widzimisię, że pan mnie nie lubi, bo pan mnie raz aresztował i pan mnie nie lubi, proszę pana. Proszę sobie sprawdzać telefonik jeden A za chwilę pan dostanie drugi.
Niepotrzebna jest bateria.
Ale ja mogłem e-mail przykleić, nie wiem, czy pan wie.
No to weźmie pan sobie tę baterię, bo ona wypadnie sobie.
Tak? Ale przecież mogłem przykleić e-mail. E-mail się sp- sprawdza w ten sposób.
Dobrze, weźmie.
Gwiazdka, krzyżyk zero sześć, krzyżyk, proszę pana. I to jest oryginalny e-mail, którego nie podrobiłem. A kartkę mogę nakleić.
Mało, mało rzeczy pan wie w takim razie.
No, no wiem, nie mogę kartki nakleić?
Posiada pan jeszcze jakiś telefon?
Tak, siedem posiadam, proszę pana. Jak pan chce mnie zrewidować, to proszę mnie zabrać na komisariat. Proszę, tak się, tak się tutaj w Polsce pracuje po, policja. Pan, który mnie nie lubi, zatrzymuje mnie notorycznie. Jestem z dzieckiem, którego, które godzin, po godzinnej wędrówce się obudziła moja córeczka kochana, tak? Niuniu z lalunią i pan teraz będzie mnie godzinę rewidował, ponieważ pan mnie nie lubi. I to jest następny dowód na to, jak działa polska policja. Tak, tak, teraz mnie będzie pan rewidował godzinę, bo ja jestem przestępcą, który idzie z dzieckiem na spacer. I trzeba po prostu godzinę mnie interweniować. Zobaczymy, ile to potrwa. O, proszę, tu jest drugi pan, którego też zapewne nagramy. O, niech sobie pan dobrze spisze to, to co pan robi. O, proszę, jak się zajmuje policja obywatelami. Co, córeczko, poczekamy i zaraz pójdziemy do domku, tak? Butelkę mam z piciem, też pan chce sprawdzić, czy nie kradziona? Chodź, kochanie, napijesz się. A w jakim celu pan do mnie podchodzi? Ja się naprawdę pana obawiam, proszę pana. Po tym, co pan zrobił ostatnio u mojego brata w domu, to ja się naprawdę pana obawiam. Dziwny zbieg okoliczności, że pan znowu, znowu na mnie trafił i tak się pan zawrócił, jadąc w, przy otwartym przejeździe się pan do mnie akurat odwrócił. Strasznie groźnym przestępcą jestem. Ciekawy jestem, co ja panu zrobiłem. Chyba skarga się na pana nie spodobała, prawda? No niestety żyjemy, proszę pana, w Polsce prawa i mi nie podobała się pana interwencja i zgodnie z artykułem, który przedstawiłem w mojej skardze, mam prawo złożyć do, na pana doniesienie i skargę, no, na, na, na nieudolność, proszę pana, pana. Bo wchodząc do czyjegoś mieszkania, strasząc kogoś, że, że, że się komuś dziecko odbierze, nie wiadomo na jakiej podstawie, no to powinien pan chyba zrobić naprawdę sobie kurs yy, z kodeksu postępowania, proszę pana, cywilnego i rodzinnego.
No naprawdę nie będę komentował pana wypowiedzi, dobrze?
Tak? A dlaczego pan nie chce tego komentować? Bo co?
Bo to się nadaje do...
A to na jakiej pan podstawie chciał mi dziecko zabrać? Niech pan powie.
To się nie nadaje do komentarza, także...
Tak? A na, no to pan wtarguje do kogoś do domu, nachodzi pan kogoś i chce, i pan żąda, żebym ja w pięć minut, gdzie ja dziecko zostawiłem z wujkiem chrzestnym, żąda pan, żebym ja w pięć minut wrócił do, do domu? Nie, nie, może się pan tego wyprze? A jak się pan tego wyprze, to przedstawię panu nagranie. Proszę pana. Żeby było śmiesznie. W ten sposób będę, proszę pana, z wami walczył teraz. Co, kochana? Co, malutka? Masz, dzidziusiu smoka. Nie bój się.
I to jest właśnie praca polskiej policji. No. Zainteresowali się panowie przestępcą, który idzie z dzieckiem na spacerek. Dziecko po godzinnym spacerku powinno właśnie jeść obiadek. A panowie już mnie trzymają piętnaście minut i sprawdzają telefony i rzeczy. Proszę pana, a butelkę jeszcze mam też dziecka. I też może pan chce sprawdzić, czy nie jest kradziona. Bo na pewno jest kradziona. A i lalkę jeszcze. Żenada. Przytul lalę, Miluś, nie bój się. No, żenada to jest pańska praca, proszę pana. Bo pan się na mnie uwziął. I też będzie to rozliczone, proszę pana. Jeszcze jest jedna skarga nierozpatrzona, a za chwileczkę będzie następna. I proszę mi podać przyczynę kontroli. Bynajmniej podstawę prawną. Na jakiej jestem zatrzymany podstawie. I na jakiej podstawie chciał mnie pan przeszukiwać. Jak pan nie ma takiego prawa, dobrze pan o tym wie. Na ulicy rewidować kogoś? Przecież to jest kraj wolny, demokratyczny. To z jakiej racji ma, macie państwo yy, ojca z dzieckiem rewidować i przeszukiwać? Ja, ja tego nie rozumiem. Na podstawie czego? Że zły kolor włosów mam, czy co?
W porządku? Proszę dowód.
Jeszcze mogę panu w czym pomóc, czymś pomóc?
Proszę telefon. Dziękuję, do widzenia.
Słucham pana. Dziękuję, do widzenia. Do widzenia panu. Już idziemy, córeczko. O, panowie zapinają pasy. Do widzenia.